W napiętej atmosferze dyplomatycznej Kreml ujawnia, że tajny plan pokojowy Donalda Trumpa dotarł do Moskwy z pominięciem oficjalnych kanałów. Rosja twierdzi, że otrzymała dokument nieoficjalnie, co natychmiast podważyło fundamenty toczących się rozmów. A teraz, jak donoszą źródła, cały proces negocjacyjny jest w rozsypce. Na specjalnie zwołanej konferencji prasowej w Mińsku minister spraw zagranicznych Siergiej Ławrow oświadczył, że Moskwa otrzymała propozycję zawierającą dwadzieścia osiem punktów, ale podkreślił, że stało się to poprzez nieoficjalne kanały, a nie w ramach formalnej dyplomacji Stanów Zjednoczonych. Następnie ostro skrytykował to, co nazwał dyplomacją megafonową. Według niego kontrolowane przecieki do mediów i wynikająca z nich presja publiczna to celowa strategia, która ma na celu przepisanie planu i ostateczne podważenie wysiłków pokojowych samego Trumpa. Ławrow postawił twardy warunek, nalegając, aby każda zmieniona umowa zachowała ducha i literę pierwotnych rozmów w Anchorage między Trumpem a Putinem. Zagroził, że w przeciwnym razie sytuacja w regionie zmieni się dramatycznie. Tymczasem dyplomaci w Genewie, działając pod presją czasu, podobno skrócili już plan do dziewiętnastu punktów po intensywnych rozmowach ze stroną ukraińską w Kijowie. Ławrow gorzko podsumował, że Europa nie wykorzystała swojej szansy na mediację, gdy był na to czas. Teraz jego zdaniem jest już za późno, a odliczanie do ostatecznego terminu ramowego wciąż trwa.